Cześć, witajcie, siemaneczko, z tej strony Karol z kanału Dla Gentlemana. Witam Was w kolejnym filmie na kanale. Dziś nie zajmiemy się pielęgnacją włosów na głowie. Przyjrzymy się bardziej włosom na brodzie, ponieważ zauważyłem, że jednak więcej tych filmów o kosmetykach do brody, o dbaniu o brodę by się przydało na kanale. Trzeba też zróżnicować content, dlatego postanowiłem dzisiaj przetestować jeden z produktów, który niedawno, w kilka filmów do tyłu, był prezentowany. Jest to jeden produkt. Możecie zapytać, dlaczego prezentuję tylko i wyłącznie jeden produkt. Otóż nad nim trzeba się troszkę nachylić. Jest to połączenie nietuzinkowe, jest to połączenie niestandardowe, które może delikatnie nas zmieszać, może nas delikatnie zakłopotać, czy to może być dobre połączenie kosmetyku, ale moim zdaniem po tych wszystkich moich wnioskach, które Wam tutaj przybliżę, warto się nad nim nachylić. Dzisiaj będziemy rozmawiać o szamponie do brody od Captain Fawcett, dokładnie o Beard Shampoo, czyli połączenie piwa i szamponu do brody. Ja mam na imię Karol, Wy jesteście na kanale Dla Gentlemana, zapraszam Was na recenzję szamponu do brody Captain Fawcett Beard Shampoo. Ktoś może powiedzieć połączenie idealne, piwo i szampon do brody. No prawdziwy wiking pije alkohol i prawdziwy wiking ma brodę, więc no idealne połączenie. Co jeśli chodzi o zapach szamponu Captain Fawcett Beard Shampoo? No czym może pachnieć szampon na bazie piwa? No nie fiołkami na pewno. Tak, pachnie piwkiem, ale pachnie piwkiem delikatnie. Nie jest to zapach intensywny, nie jest to dzik spod sklepu, taki konserwowy, mocno widać, że to piwko było użyte z takiego lepszego gatunku, z takiej wyższej półki. On nas delikatnie będzie uderzał w nosek w ciągu dnia, gdzieś go tam poczujemy, oczywiście jeśli nie nałożymy innych kosmetyków na brodę. No i powiem otwarcie, na pewno nie będziemy mieć tego problemu, że podejdzie do nas szef w pracy i powie: oj, wiecie, piliście piwo, proszę iść do domu albo zwalniam. Nie, no to takiej skrajności się nie spodziewajmy, ale biorąc pod uwagę to, iż ten zapach będzie nam towarzyszył w momencie mycia tej brody, naprawdę ten aspekt uważam za bardzo, bardzo duży plus. Konsystencja i A nie, to nie to. Dobrze. Troszkę mnie poniosło <laughs> oczywiście. Nie biorąc pod uwagę szampony do brody, no nie będę tutaj mocno kategoryzował tego, tak? Bardziej chciałbym tutaj ogólnie odnieść się do ważnych aspektów, które mają wpływ na to, jak wygodnie nam się myje brodę, no bo też na tym nam zależy, czy te wszystkie substancje, czy te kosmetyki będą zmyte, jak oczywiście już pachnie, tak jak wcześniej wymieniłem, no i czy nie będziemy mieć z składników zawartych w szamponie jakiegoś uczulenia, alergii, czy nie będzie nas ta broda wiecie, swędzić. Jeśli chodzi o pianę, tak, no ktoś powie oczywiście, jeśli się mocno pieni, to musi być dużo chemii. Tak, że tak powiem, nie czuję, kiedy rymuję. Dlaczego szampon do brody z piwem będzie się pienił? Bo ma zawarte piwo w składzie. Oczywiście piwo samo z siebie się pieni, więc biorąc pod uwagę substancje myjące i piwko, kombo idealne, mała ilość szamponu, czyli co za tym idzie, wydajność tego produktu wzrasta nam, bo mała ilość szamponu bardzo dobrze nam spieni brodę i zmyje te kosmetyki. Jak w kwestii zmycia? Ja nie zauważyłem, aby jakiekolwiek kosmetyki pozostawały na brodzie w momencie, kiedy umyję ją tym szamponem. Na pewno, jeśli porównując do innych szamponów, które już miałem, to nie jest szampon typowo jakby myjący, zrzucający całą ochronę, jakby całe sebum z włosów i wręcz, wiecie, zdzierający to, że te włosy zostają suchutkie, bez żadnej ochrony i tak dalej. On myje, ale myje delikatnie, tak? Włosy są puszyste? Oczywiście. Są przygotowane na przyjęcie kosmetyków? Jak najbardziej. Nie zauważyłem, iż one by były jakieś suche, łamliwe, aby nie poddawały się suszeniu i tak dalej. Przy tej długości brody już, jaką ja mam, ja sobie wolę zastosować suszenie, które możecie sobie zobaczyć w filmie tutaj właśnie w karcie. No wiecie, jak prostować brodę, ja prostuję ją codziennie i do tego się będę odnosił. Ten szampon delikatnie zmywa, nie uczula, nie jest to, wiecie, takie pozbawienie totalne, jakbyśmy się czuli nadzy, <laughs> tak, bez niczego. Na tej brodzie jednak zostaje cały czas ta naturalna ochrona i to się liczy, bo to się ceni, tak, więc no, biorąc pod uwagę skład, wydajność, jaka piana powstaje przy tym szamponie, jestem bardzo zadowolony i ja go stosuję zamiennie, chociaż no, biorąc pod uwagę ostatnie oczywiście 2 tygodnie, testowałem sobie go codziennie w różnych warunkach. Na zazwyczaj, kiedy myję brodę, myję brodę pod prysznicem, no bo nie ukrywajmy, czy rano, czy wieczorem, gdzieś tam biorąc pod uwagę to, że bierzemy prysznic, dodatkowo myję brodę. Tutaj przychodzi nam z pomocą kwestia użytkowa. Pod prysznicem plastikowa butelka, nawet jakby miała nam spaść, to się nie zbije, dokładnie tak. Szkło pod prysznicem równa się auka, więc nie będziemy tutaj wchodzić w wielkie szczegóły, wiemy, czym to grozi. Dodatkowo nie mamy pompki. Pompki, jak wiemy, gdy spadnie butelka, mogą co zrobić? Złamać się. Mamy mój ulubiony system, czyli cycek.
Ja to tak nazywam kolokwialnie troszkę, może bez obrazy dla pań oczywiście. Tutaj jest kwestia tego, że iż on się otwiera i zamyka. Tu nam się nic nie wyleje, ja go nigdy nie oklejałem i nic się nie działo z nim, więc to też jest kwestia użytkowa. Myślę, że no, kwestia ceny do jakości też nie jest złym aspektem, bo tutaj biorąc pod uwagę to, iż ten szampon kosztuje powiedzmy w okolicach 80 zł, tak? Dostajemy bardzo wydajny szampon, bo tak jak mówię, piwko i substancje myjące pienią się bardzo dobrze, jego wystarcza na bardzo długo. Wydajemy raz, mamy spokój. Łączenie z kosmetykami innymi Kapitan Fawcett jak najbardziej. Piwo plus balsam, który pachnie tytoniem. No wiecie, typowo męskie zapachy. Nie, nie będziemy śmierdzieć jak bez obrazy dla żuli, jak menel, <laughs> ale no tutaj to połączenie widać, że Peabody Fawcett stawiał na używki. Może dlatego nie wrócił z tej swojej ostatniej podróży, no ale żył pełnią życia. No i tutaj też, co ja mogę stwierdzić i tak może podsumować ten mój wywód, biorąc pod uwagę markę Kapitan Fawcett i szampon na bazie piwa, nie znajdziemy drugiego takiego połączenia na rynku. Dlatego stwierdziłem, iż no, warto o nim poopowiadać w oddzielnym filmie. W następnym filmie już będziemy mieć połączenie kosmetyków, że tak powiem, czyli cały proces i porannej rutyny, jak rano, tak, dbam o brodę, jak przygotowuję ją do takich, powiedzmy, warunków codziennych. No, ktoś może powiedzieć, po co przygotowywać, przecież wystarczy ją umyć, wyjść i tyle. Po co będę czymś mył, przecież to się nie opłaca. No, może się nie opłaca, jeśli chcemy o to zadbać. Mi się wydaje, że mamy XXI wiek, mężczyźni też mogą o siebie zadbać i też dlatego kanał powstaje i na tym mi zależy, żebyśmy sobie w końcu to uświadomili, że można bardzo elegancko, schludnie wyglądać, dbać o siebie i dodatkowo zagłębiać się właśnie w takie kosmetyki, których, no powiem szczerze, rzadko kto by miał odwagę stworzyć. A Kapitan Fawcett i Peabody Fawcett w swoich skarbcach, w swoich przepisach to napisał. Gwoli podsumowania, co dostajemy w szamponie do brody Beard Shampoo? Jakość kosmetyku, wydajność kosmetyku, bardzo elegancki i oryginalny zapach, nie znajdziecie innego takiego na rynku. Dobrą cenę względem jakości i wydajności. Ergonomię pracy, jeśli można tak to nazwać. Plastikowa butelka, cycek, nic nam się nie zbije, nic nam się nie wyleje. Ogólnie rzecz biorąc, jeśli chodzi o samą brodę, tak jak już mówiłem, tak, zmywa i ten szampon zmywa kosmetyki delikatnie, nie zrywa, jak ja to nazywam, nie ściąga tego sebum, nie ściąga tej naturalnej ochrony, ale biorąc pod uwagę to, iż te kosmetyki są zmyte i broda jest przygotowana do przyjęcia kolejnych kosmetyków, oceniam go na bardzo dobrą ocenę. No, nie zauważyłem żadnych negatywnych skutków działania tego szamponu.
Włosy mi się nie łamią, broda jest cały czas taka sama silna. Oczywiście to ma wiele rzeczy, ma na to wpływ, typu dieta, typu inne rzeczy, no ale wiecie, każdy indywidualnie dba o to. Ja Wam chcę tylko podpowiedzieć, co można wybrać, a czego raczej unikać. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Ja mam na imię Karol, Wy jesteście na kanale Dla Gentlemana. Nie zapomnijcie strzelić subskrypcji, zostawić łapkę w górę, jeśli się podobał film. Będziemy cisnąć z kontentem cały czas, będziemy zmieniać. Za niedługo czeka Was mała niespodzianka, no ale to tak jak zawsze u nas. Pamiętajcie, że kanał jest tworzony przez Was i dla Was. Za dzisiaj dziękuję. Na razie, cześć, pa!